Temu, kto wpadł na pomysł rowerowego szlaku wokół Tatr, należy się medal od prezydenta. Ale po przejrzeniu oficjalnej trasy zauważyłem sporo odcinków poprowadzonych ruchliwą szosą. A bardzo nie lubię, jak samochody ocierają mi się o rower. Dlatego poszukałem alternatywnych ścieżek. Pola, łąki, lasy i połoniny. Na Google Earth można z satelity wiele wypatrzyć. Druga rzecz, która mnie nieco zdumiała, to fakt, że oficjalny szlak omija miejsca, które wydawały mi się kwintesencją Tatr. Na przykład prowadzi on do Strbskiego Plesa i na tym koniec. A przecież wystarczy mały skik sześć kilometrów i dwieście sześćdziesiąt metrów w górę i jesteśmy nad Popradzkim Plesem, czyli w otoczeniu prawdziwych gór, jadąc w dodatku asfaltową ścieżką. Albo dlaczego z Tatranskiej Polianki nie ma odbicia nad Velickie Pleso? To przecież najwyżej w Tatrach położona górska droga, którą zupełnie legalnie rowerzyści mogą jeździć. Tak, wiem, to siedem kilometrów i siedemset metrów w górę. Ale nagrodą jest cudowny widok, że o satysfakcji i focie na fejsie z rowerem na tle ostrych górskich grani nie wspomnę. Albo inny rejon. Szlak dociera do Malatiny, ale skręca na południe. A przecież jest szlak na Wielkie Borowe. Dla mnie to był najcudowniejszy odcinek z całej trasy. Przyznaję, że trudny. Ostre podjazdy, trochę kamieni i błoto w lesie. Ale widoki, że kapcie spadają. A jak ktoś jechał takimi trawiastymi połoninami rowerem, który buja się pod tobą jak łódka, to wie, o czym mówię.
No a potem jeszcze jazda piękną Doliną Kwaczańską z widokami z Rohacza. Ostatecznie zrobiliśmy pięćset trzydzieści kilometrów. A jeśli chodzi o podjazdy, to Mount Everestu nie zdobyliśmy, ale prawie, prawie Kilimandżaro. Inny aspekt takiej wycieczki to noclegi. Mamy już swoje lata i namiot odpada. O ile spontaniczne znalezienie agroturystyki na jedną, dwie osoby to raczej nie problem, o tyle przy pięciu osobach to już nie takie proste. Tym bardziej, że nie chciałem trzech pokoi, tylko abyśmy mogli wieczorem pogadać w jednym apartamencie. Ale większość wynajmujących wymaga minimum dwóch nocy noclegu. Dlatego konieczne jest wcześniejsze wyszukanie i zarezerwowanie mety. Ale jako że na Bookingu mam status Genius trzy, nie było z tym problemu. Nie bez znaczenia jest też bezpieczeństwo rowerów. Gdyby rano zamiast swojego ukochanego Kellysa znaleźć przed domem przeciętą linkę, mina byłaby nietęga. Stąd prawie zawsze mieliśmy albo zamykaną szopkę, albo garaż. A raz na noc rowery zaparkowały w restauracyjnej sali. Jest też kwestia zaopatrzenia. O ile w dużym mieście jest jakiś Lidl, to na obszarach wiejskich króluje sieć Coop Jednota. A tu sklepy zamykają o szesnastej siedemnastej. Bezpiecznie zatem zrobić zakupy rano. I niestety wieźć ze sobą. Jednak gdy ekipa liczy parę osób, to żaden problem. Aby wieczorem nie mieć przymusowego prania, trzeba tylko mieć twardy pojemnik na jajka. I rzecz ostatnia. Plan dnia. Są generalnie dwa sposoby podróżowania. Jeden to pełen spontan. Nic nie planujemy, tylko gdzie będziemy nocować i mniej więcej trasę. Ma to jedną zaletę. Zero stresu i spoglądania na zegarek. I same wady. Okazuje się, że restaurację właśnie zamknęli. No wiecie Państwo, we wtorki wyciąg przecież nie działa. A gospodarz przywita was przekleństwami, bo mieliście być o dwudziestej, a jest dwudziesta druga. I sposób drugi. Plan szczegółowy. Oczywiście wymaga poświęcenia przed wyjazdem sporo czasu.
Ale wszystko gra jak w Rolexie. Do planowania trasy mam sporo programów. Basecamp, Mapy trzy, Traseo, Google Earth, Locus Map. I nie jest prawdą, że zabija to ten spontan, bo przecież jeśli obiad zaplanowany jest na szesnastą, to przecież tak być nie musi. Może być odchyłka, nawet plus minus pięć minut. Ja robię taki dzienny planik w Excelu. Prosty arkusik oblicza czas od do. Wystarczy wypełnić pola i jedziesz jak po sznureczku, zaliczając wszystkie atrakcje po drodze. A tym razem gospodarz noclegu w nagrodę, że jesteście na czas, poczęstuje was hanaćką borowiczką. To tyle na temat mojej autorskiej trasy wokół Tatr. Cały ślad G P X-a z naszej trasy można ściągnąć z mojej strony na Traseo.